Siema, jestem Marek. Ostatni film z odpowiedziami na wasze pytania bardzo wam się spodobał, więc dzisiaj przygotowałem kolejny. Zapraszam do oglądania. Od ilu milionów zaczyna się mężczyzna? Po co ci te informacje, skoro i tak do końca życia zostaniesz chłopcem? Na początku roku szkolnego przyjechać limuzyną, czy lepiej przylecieć helikopterem? Na początku roku nie wyróżniałbym się za bardzo. Przyjechałbym autobusem tak jak wszyscy. Wiesz, autobus elektryczny Solaris możesz kupić już za 2,5 miliona złotych. Gdyby podobała ci się dziewczyna, ale pochodziła z biednej rodziny, byłbyś z nią i chciałbyś ją wyciągnąć z biedy, czy wolałbyś znaleźć brzydszą, ale bogatszą? Wiesz, taką sytuację można łatwo rozwiązać. Wystarczy dać rodzinie pieniądze, co zmieni status materialny, a dziewczyna z automatu nie będzie pochodziła z biednej rodziny i problem sam się rozwiąże. Masz dziewczynę? A co, zastanawiasz się nad zmianą płci? Ile trzeba mieć pieniędzy w portfelu, żeby iść do prestiżowego sklepu z dziewczyną? Z dziewczyną na zakupy do prestiżowego sklepu. Chyba chciałeś się zapytać, ile musisz posiadać złotych kart płatniczych, bo wiesz, że tyle gotówki ci się nie zmieści. Wyślesz koszulki piłkarzom reprezentacji Polski?
Tylko wiesz, że jak to wrzuci Polka, to jeszcze mu trochę skoczy do góry.
Tylko powiedz, żeby mi koszulkę wysłał, wiesz.
<laughs>
Nie no, nie powiedz, że pozdrawiamy, ale koszulka musi być.
Tak, polówki dla każdego.
Z podpisem, ale żeby dał z podpisem, wiesz o co chodzi.
Widziałem tę prośbę od piłkarzy. Tak wyślę. Jeżeli ktoś z reprezentacji ogląda ten filmik, a na pewno ogląda, niech wyśle mi adres i rozmiary koszulek na fanpage'u. I jakie kolory chcecie. Do wyboru macie czarny, biały, granatowy i szary. Jaki ty jesteś przykry, weź się człowieku zabij, niecenzuralne słowo, bo to co robisz jest po prostu żałosne. Dziwię się, że jednak twoja matka nie popełniła aborcji. Wiesz jaka jest różnica między nami? Moja mama nie zrobiła aborcji, bo po prostu nie chciała, a twojej mamie widocznie zabrakło na zabieg lub przewidziała, że rząd wprowadzi 500+. O ty, niecenzuralne słowo, ha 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 ha, niecenzuralne słowo, już wypuszczenie pokazowe było lepszym pomysłem niż twój kanał. Ta głębia przekazana w tej piosence musi robić wrażenie. No i wiesz, przynajmniej masz się do czego. Zresztą wiesz, o co mi chodzi. Moja dziewczyna uważa G-Shocka za bardziej prestiżową firmę zegarków niż Rolex. Co powinienem zrobić? Człowieku, ty sobie życie z nią marnujesz. Czy rodzice wspierają twoje prestiżowe filmiki, czy raczej o nich nie wiedzą? A czy twoi rodzice wspierają twoją edukację? Czy raczej o niej nie wiedzą? Jeżeli mam biednych przyjaciół, to co mogę zrobić, by stali się bardziej prestiżowi bez nakładu finansowego? Wiesz, skoro ci nie stać, aby dać pieniądze swoim przyjaciołom, aby stali się bogaci i bardziej prestiżowi, to sam nie jesteś prestiżowy. Jakiej muzyki słucha Lord Kruszwil?
I just wanna rollie, rollie, rollie with a Ranch. I already got some designer to hold up my pants.
Podczas gdy byłem na moich wakacjach na Malediwach, zakupiłem Rolexa. Oczywiście złotego ze srebrnym wykończeniem oraz tarczą wysadzaną diamentami. Kosztował on jedynie 240 tysięcy euro, więc nie wiem, czy to oryginał. Co o tym sądzisz? Pierwszy raz spotykam się z sytuacją, kiedy osoba pisze lunatykując. Jednakże podziwiam. Lordzie, czy pożyczysz 4,5 tysiąca złotych? Rozumiem, że zbierasz na słownik ortograficzny. Tylko powiedz mi jeszcze, od kiedy te książki tak szybko rosną na wartości? Życzę miłej drogi do 100 tysięcy. Dziękuję, ale odczytuję to dopiero po 2 tygodniach, więc już nieaktualne. Pogięty banknot 500 złotowy lepiej wyrzucić czy użyć jako rozpałki do kominka. Widać, że nigdy nie trzymałeś takiego banknotu, bo gdybyś sam zarobił, to byś szanował pieniądze. Nie mając szacunku do pieniędzy, nie masz szacunku do samego siebie. Uwaga ludzie, nie dajcie się nabrać na jego kasę. Pieprzone zegarki czy drogie ciuchy. Tak naprawdę ten człowiek jest nieszczęśliwy. Chce się dowartościować rzeczą materialną i już jest niedowartościowany. Nie ma w sobie miłości, której nie da się kupić, a próbuje to zastąpić pieniędzmi. W skrócie, chce tylko, abyście mu zazdrościli, bo szuka szczęścia w życiu, a w taki sposób go nie odnajdzie. O nie, przejrzałeś mnie. Co ja teraz zrobię? Jestem nieszczęśliwy. Chyba będę musiał popełnić harakiri diamentowym ostrzem, aby umrzeć w godności. Jestem dużo od ciebie, chłopczyku, bogatsza, ale nie robię z siebie pajaca w internecie. Ludzie bogaci powinni mieć klasę i styl. Tak zachowują się jedynie ludzie, którzy udają bogactwo. Jak coś, to ja nie jeżdżę Audi, tylko Porsche i Lamborghini. Mam jachty i prywatne samoloty. I nie robię o tym kanału. Nie rzucam pieniędzmi, tylko przekazuję na szlachetny cel. Masz rację, Dominiko. Następnym razem twoim szlachetnym celem powinna być darowizna dla samej siebie w postaci słownika ortograficznego. A skoro rozmawiamy już o klasie i stylu, zacznijmy od podstaw. Zacznij stawiać znaki interpunkcyjne. Tak prestiżowej osobie jak ty nie wypada pisać gorzej od przeciętnej osoby. Wsadź w dupę Rolexa. Nie będę robić ci tej przyjemności i niszczyć zegarka, bo ty masz jakieś chore fetysze przetrzymywania przedmiotów na końcu twojego układu pokarmowego. Jeśli miałbyś wybrać między Rolexem a miłością swojego życia, co byś wybrał? Miłość w życiu jest najważniejsza. Jest to czynnik, który przede wszystkim sprawia, że potrafimy być szczęśliwi. Oddajemy się bez opamiętania. Potrafimy dzięki temu inaczej postrzegać świat, być innymi ludźmi. Wszystko oprócz naszej miłości przestaje mieć znaczenie. Żyjemy po to, aby kochać. I tylko po to. Więc jeżeli zadajesz mi pytanie, czy wybrałbym między Rolexem a miłością swojego życia, odpowiedź jest tylko jedna. Wybrałbym Rolexa, bo to właśnie on jest miłością mojego życia. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Koniecznie zostawcie subskrypcję. Nie zapomnijcie także o łapce. A jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, w których odpowiadam na wasze pytania, zadawajcie je w sekcji komentarzy. Do zobaczenia.